Na początku chciałabym podziękować tym osobom za uśmiechy. I chciałabym też pozdrowić Wikusię LPS 3141.
I'm ready. Close up. Wow. I look so beautiful. Close up. We're doing beautiful too.
Wszystkim z tej strony Niicialy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiejszy odcinek będzie z parkurów stopki trudnych i jeszcze na początku chciałabym Wam podziękować za 23 subskrypcje w jakieś 5 dni. No, ja się bardzo z tego cieszę, dlatego macie już tu mój głos taki zwykły, nieprzyspieszony i już możemy pomału szukać jakiegoś pierwszego parkura. Ten Rainbow Parkour. Przejdziemy z tego na początku. Dobra. Czy tam się da dać skróta zrobić? Nie wiem, ale spróbuję. A tutaj by się dało wejść. I teraz jakby się tam skoczyło. O, żołądzia mam. Dobra. To idę dalej po tych kupach. Ej, co? Ej, nie, to jest jakiś żart. Ej, czemu? No dobra, no. Już to, już to, już to, już to srać. Dobra, lecimy dalej. Śmieszny był taki challenge iść tyłem na Blockstar Planet. Ja mogę takie zrobić zresztą. O, dobra, tu są jakieś schodki. A, klikłam tego kogoś. Dobra, nie no. Idę sobie dalej, dalej, dalej. Oj! Aj, tam chyba już była meta. Dobra, nieważne. Tam już by była meta i by było fajnie. Oj! Czemu ja tego nie umiem przejść, ludzie? Powiedzcie mi to, czemu ja tego nie umiem przejść. Hejka, tu ja, jeśli nie chcecie się patrzeć, jak ja się z tym maltretowałam, to idźcie na 5. minutę. Pewnie jeszcze będę przechodziła masakrycznie dużo czasu, a więc wy, ja nie będę się odzywała i po prostu wy sobie to oglądajcie, jak ja tam sobie po prostu próbuję tam się dojść.
Dobra, już przeszłam ten parkour i możemy iść na jakiś kolejny. Dobra, taki wybrałam. A dobra, to jest na początku lawa, więc trochę słabo. Będę miała trudności mało, żeby stąd wyskoczyć ogólnie. Dobra, pogłaszę wszystkie miśki, czy co tam jest w ogóle, pieski. Dobra, i idziemy sobie już normalnie. Mam nadzieję, że więcej już tak się nie będę męczyła z tym trudnym parkurem, tak jak z tamtym. Nie wiem, czemu ja się tak z tym męczyłam, przecież ja go umiałam przejść. A już sama nie wiem, dobra, nieważne. Dobra, teraz tutaj są klucze, ale fajnie one są tak zrobione, że nie trzeba się martwić, że się żadnego nie ma. Dobra, to 180. Ja nigdy nie umiałam 180. Nigdy. Naprawdę. Napiszcie mi, czy wy umiecie 180 robić. Bo 180 to jest jedyna rzecz, taka najbardziej, co ja nie umiem. Ale dobra, już jesteśmy na czymś innym, a więc przestanę gadać o 180.
O, dobra, już mam kolejny parkour, bo na tamtym już nie dawałam rady. Ja to chyba sobie ten poprzecinam, bo ja się tam męczyłam też z nim dobre 2 minuty. Nie, dobra, już 5 minut. A dobra, nieważne, tutaj jakiś łatwy mi się on zdaje, że będzie. Napiszę, że nagrywam. I dobra, i idziemy dalej. Dalej, dalej, idziemy. Dalej, dalej. Dobra, tu jest lawa. Fajnie tak to jest wymyślone. Ojej! Co to jest? Aha, no, mocno to bije. A więc lepiej tego będę unikać. Dobra, idę dalej. Tu. Tu. Nie wiem, chcecie jakiś konkurs czy coś? Nie wiem, na cokolwiek. Tylko powiem wam, nie jestem taka bogata, żeby jakieś dripy rozdawać czy coś w tym stylu. Bo na MSP to u mnie jest bieda. Ale nie wiem, na tam spam uśmiechu czy coś takiego. Czy na prezent jakiś z listy. Nie wiem, napiszcie mi w komentarzu. I jakie w ogóle mam kolejne odcinki nagrywać, bo ja w ogóle nie mam pomysłu. Naprawdę. Dobra, już skończyłam, to idziemy na jakiś kolejny parkour. Dobra, mamy jakiś kolejny fajny. Dobra, nie ma klucza, spoko. O! Brawo ja. Brawo ja. Dobra, to idziemy dalej. A w ogóle czemu ja mam na początku już od razu dwa klucze w ekwipunku, tak jakby? Nie wiem. Dobra. O, zaś mam tego laga. Oj, dobra. Jakoś żyję. I gdzie jest klucz? Ej, gdzie jest klucz? Wie ktoś? Tu? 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 Nie, tu jest jakiś znak klucz. A, tu jest. Dobra. Dobra, mam go. Dobra, to znowu mam tego pięknego laga, przez który właśnie zaliczyłam deda. Dobra, już tutaj jestem przy niebieskiej bramie. Już tutaj idę sobie dalej. O, zaś tutaj mam to zawieszenie tej postaci mojej.
O, dobra, już się odwiesiło. Dobra, już się odwiesiło. To mogę przechodzić dalej. Okej. Ej, gdzie teraz? A, tutaj trzeba w taką dziurę wejść. On jest chyba kilkupiętrowy. Co? Dobra, mam jakiś kolejny parkour. Jakiś dla początkujących tam jest napisane. Że jest dla początkujących. A więc no mam nadzieję, że ja go będę umiała przejść chociaż. Taką mam nadzieję. Dobra, co tam jest? Chyba nic nie ma. A dobra, nieważne. Tu jest chyba klucz, tak mi się zdaje. Wzięłam go? Tak, wzięłam, dobra. Sorry, bo ja się tak trochę jakby zagapiłam na grze. Dobra, to idę dalej. Okej. Chyba poczekam, aż to się skończy i na nowo, o. Bo nie wiem, czy tam to będzie potrzebne potem. Dobra. Tu, o! Dobra, takie serduszka tu mamy, ładne. Bardzo ładne serduszka i klucz. Kolejne? Dobra, tutaj mi coś jeszcze nie wyszło chyba. Nie, nie uda mi się niestety tego przejść. Dobra, może teraz mi się uda. O! Nie no. Proszę, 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 ja chcę tam dojść. O! Ej, doszłam. Doszłam, ej. Wow, doszłam. Jej. Chyba Amerykę po prostu zaliczyłam. Dobra. I teraz trzeba się wracać. Tak. Dobra. Dobra, teraz tutaj by dobrze było iść. Dobra, to są teraz takie kokardki ładne. I czy mi się uda, czy mi się uda, czy mi się uda? Dobra, mam chyba jeszcze HP, żeby... Nie. Dobra, już nieważne, idziemy na kolejny parkour. Dobra, mam tutaj jakiś kolejny i mi się zdaje, że to jest ten, na którym można zrobić takiego fajnego skróta. Tak? Tak, to jest ten. Dobra, to przynajmniej to przeszłam i dobra, i to jest koniec odcineczka. Bajo!